A ty mnie znowu oszukałeś!
Z czym?
Zrobiłem jak powiedziałeś, przepisałem majątek i firmę w testamencie na brata, żeby ta moja żona Jędza Mariolka nic nie dostała.
No i bardzo dobrze.
No tak, ale brat mi powiedział, że jak zabrałem majątek mojej córeczce, to ona i tak może do niego przyjść po zachłystek.
Zachowek.
To ci mówię.
Po ukończeniu osiemnastu lat przez pięć lat będzie przysługiwać prawo do zachowku. Jeśli będzie zdolna do pracy, to połowa z tego, co jej się należało z mocy ustawy, a jeśli byłaby niezdolna, to dwie trzecie tej kwoty.
No to jak firma jest warta pięć milionów, do tego mam milion w inwestycjach, to skąd on ma wziąć połowę, czyli półtora miliona?
Z twojego ubezpieczenia na życie. Póki co mamy je na milion, ale możemy dorzucić te pół miliona dla pewności. I ja to bym w ogóle wtedy zrobił w formie kapitałowej, czyli będziesz z jednej strony ubezpieczony, a z drugiej, jeśli dożyjesz, to uzbierasz pieniądze na przyszłość.
Ty mi w myślach czytasz. No właśnie chciałem jakieś konto otworzyć, a tak miałbym wszystko w jednym.
Zawsze do usług. Jak nie przyjdzie po zachowek, to będziesz miał kupę kasy zebrane na boku dodatkowo.
Jacuniu, tyś moim kwiatuszkiem tej wiosny, już ci polewam.
Hmm.